Witajcie ponownie w mojej kuchni. Zapraszam Was na kolejne kulinarne doznania. A z kim dzisiaj je przeżyjemy? Będzie to absolutna gwiazda internetu. Sama pierwsza liga. Bardzo się cieszę, że w dobie swoich zajętości znalazł czas, by zagościć w mojej kuchni i coś wspólnie ugotować. Powitajmy Jasiu Dąbrowski.
Dzień dobry, przepraszam. Na początku jak usłyszałem gwiazda, to myślę sobie SKKF, ale go tu nie ma, ale to ja.
Siemanko.
A propos doznań, to ja tu widzę, że ty zanim przyszedłeś, musiałeś sam w kuchni nieźle się bawić. Ale dobrze, co ugotujemy tutaj?
Przygotujemy dzisiaj coś prostego, co dasz radę przygotować samemu w domu. Będą to takie roladki z naleśników zapiekane jak tortilla.
Dobra.
Bierzemy się do roboty. Roladki z naleśników. 250 g serka Philadelphia, dwie łyżeczki majonezu, papryka żółta, czosnek 2 ząbki, śmietana 18%, świeży ogórek, szynka, ser żółty, szczypiorek, mleko, 2 jajka, mąka. Pierwsze, co zaczniemy robić, to naleśniki.
Genialnie.
Umiesz?
Pewnie. Umiem jajecznicę robić, umiem też robić spaghetti z fiksu. I naleśniki ostatnio próbowałem, ale niestety zrobiłem takie, że nie dało się ich w ogóle podrzucać, bo za bardzo do patelni przyległy. Więc może mnie nauczysz.
Dobra, tak jest. Tu są twoje przyrządy na dzisiaj.
Mama będzie dumna potem. Dobra.
Proszę bardzo. Najpierw rozbijemy 2 jajka.
Dobra.
Raz i dwa. I teraz je dobrze wymieszamy.
Genialnie.
Bardzo dobrze wymieszamy. Szybciej wymieszamy. <laughs>
Spoko loko.
Dobra. <laughs> Zmieniają barwę.
Trenowałem to w domu. Jeszcze troszkę jeszcze szybciej.
<laughs> Rozkręcasz się, widzę. <laughs> Teraz dolejemy mleka. Pomieszamy.
Dobra, już to robię. No to nie jest aż takie ładne, proste.
No jak nie?
Jak ostatnio robiłem parówki, to do mikrofalówki i już koniec. A tutaj trzeba coś pomieszać i mleko dolać, nie można zapomnieć o mleku.
<laughs>
Ile tego mleka, to już jest troszeczkę.
Dobra, teraz posolimy.
Dobra.
Damy troszkę soli.
Szczyptę soli.
Tak.
Dokładnie. I dalej mieszamy.
Tak. I teraz dam szklankę mąki. Po trochę będę dodawał.
Genialnie.
A ty to będziesz rozmieszasz.
Dobra. A jakie ruchy doradzasz?
<laughs> Wiesz co?
Takie jak teraz robię, czy bardziej takie wgniatające?
Ja najlepiej tak, wiesz.
MasterChef, genialnie.
<laughs> Więc tak możesz, wiesz, obracać i tutaj rozsypywać te grudki.
Dobra. Dam radę.
A ja ci dosypię resztę mąki. O. Przecież.
I teraz patrzcie, jak to robię na szybkości. Pięknie, jeszcze tutaj sobie troszeczkę
<laughs>
Okej.
Wyciągamy patelnię, taką specjalną do naleśników.
Genialnie.
Ustawiamy sobie kuchenkę tak na ósemkę.
Żeby nam to też nie spaliło, nie? A coś tutaj trzeba polać, jakieś masełko czy coś dodać?
Tak. To delikatnie dodamy masełka.
Tak tyci tyci, nie?
Tak, dosłownie.
No. Nie marnujmy też masełka. Tutaj niech się rozprowadzi.
Tylko tyle. Nie chcemy, żeby tego tłuszczu było właśnie za dużo. Pierwszego ci pokażę, a resztę będziesz sam robił.
Dobra.
Bierzemy troszkę do... nie za dużo.
Jesteś odważny w takim razie, bo
Nie za dużo do chochli. I wlewamy
tylko jeden się uda.
tutaj.
Mhm.
I czekamy, aż ten naleśnik cały.
Genialnie. Ja bym tutaj jeszcze dodał taką spokojną, takiego Chopina, jakby taką muzyczkę spokojną, która tak, jak to wszystko się rozprowadza, bo to jest takie artystyczne troszkę.
Możemy sobie dolać. O.
Piękne.
I teraz poczekamy, aż on się zetnie.
Mhm.
Zabieram się tutaj za czosnek.
Tak.
Posiekam go do naszego farszu. Farsz będzie z serka, będzie z majonezu, będzie z kwaśnej śmietany, czosnek, sól i pieprz. Posiekam drobno, żebyśmy nie mieli tego czosnku w zębach.
Dokładnie.
Wybierasz się gdzieś wieczorem?
Nie, chyba nie. Chyba że chcesz mnie gdzieś zabrać.
<laughs> Wrzucamy ten czosnek do tego serka.
Mhm. I to trzeba też jakoś zmielić, nie? Czy tak zmieszać?
To zmieszamy po prostu, dodając majonezu.
Elegancko. Mieszasz jak polscy piłkarze na murawie normalnie.
<laughs> Majonezu, śmietanki.
Pięknie. A tu, o, tu, mogę już podrzucić?
Tak, próbuj. Najpierw go tak sobie roztrzęśnij.
Mhm. Pobudka. O, i teraz.
O. I teraz do góry.
Ojejku, to jest odpowiedzialne, to się kameruje.
<laughs> Ale próbuj, żeby on się tak jakby tak do przodu, żeby on się tak wyślizgnął i się odwrócił.
A teraz obrotem.
<laughs> O, o!
Wow!
<laughs> Jest!
Jejku, mamo, widziałaś to? A coś można jeszcze jakiś dodatek dodać, jakby ktoś chciał urozmaicić?
Czekam jeszcze szczypiorek.
Na przykład, nie wiem,
Tak, my dodamy szczypiorek, ale można dodać jakiekolwiek inne zioła. Możemy dać suszonych pomidorów, łososia wędzonego, możemy oliwki, pesto, tapenadę, czyli taką pastę z czarnych oliwek, więc możliwości jest naprawdę wiele. U nas będzie jeszcze szczypiorek.
jeszcze tutaj szczypiorek, genialnie.
Jak tam ten naleśnik?
Spokojnie, ja tu czuwam, nic się nie przypiecze. Rób, rób tam swoje.
<laughs> No popatrz, i taki właśnie o to chodzi, żeby one były takie przypieczone.
Wszystko jest dobrze. Tak, taki? A jak będzie za suchy?
Nie, nie będzie za suchy.
Jest.
On będzie z naszą tym dodatkiem, jeszcze go przypieczemy, tak jak na patelni grillowej, więc będzie fajnie wyglądał.
No genialnie, panie Damianie.
Dobra. <laughs> Jeden.
A ja tutaj polewam drugiego, tak tutaj pokażę Państwu, tu trzeba tak od góry. I teraz rozprowadzamy.
Nie za dużo, żeby nie był też za gruby.
Tak, tak, tak.
Trochę za dużo dajesz, ale dobra, damy radę. I rozlewasz po całej patelni.
Gruby czy chudy, nieważne. A gruby to zawsze takie babcine będzie, takie swojskie jak z domu.
To co? Ostatni naleśnik schodzi z patelni.
Pewno tutaj zsuwam pięknie.
Dobra. Robimy sobie jeszcze do tego dodatki. Będzie ser żółty, będzie szynka. Ja do tego zrobię jeszcze ogórek świeży i paprykę.
Też spróbuję jak ty. Czy jest na sali lekarz jak coś?
<laughs> Nie, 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 patrz. Bierzesz sobie rękę tak. Trzymasz, widzisz?
Mhm.
Żeby nie tak, tylko tak, żeby nóż leciał po tym i lecisz takimi ruchami.
Żeby paznokci nie było widać.
<laughs> Nie tak.
Nie no, paznokci mi nie może widać.
Tak. <laughs> Ale to chodzi o to właśnie, żeby ta ręka wyznaczała ci grubość, bo zobacz, jeden jest taki, a jeden jest taki.
Ale ja właśnie może chciałbym takie troszeczkę grubsze.
A, no dobra.
Ja lubię takie grubsze właśnie ogóreczki.
<laughs> No dobra. Dobra, ogórki mamy gotowe.
Mhm.
To teraz ja pokroję paprykę. A ty słyszałem, że bardzo dobrze śpiewasz a cappella Krzysztofa Krawczyka.
Oczywiście.
Zaśpiewasz?
Pewnie. <clears throat> Paprykarz. Nie no, się teraz wstydzę.
<laughs> No nie!
Za dużo tutaj tłumu.
Dobra, nie, no to ja kroję, nie patrzę, nie?
Dobra. Parostatkiem w piękny rejs, parostatkiem. Statkiem na parę. Jeśli to Krzysztof Krawczyk ogląda, to zapraszam. Ja zawsze chciałem w ogóle spotkać Krzysztofa Krawczyka.
<laughs> A nie spotkałeś jeszcze?
Nie, jeszcze niestety nigdy. A ty kogo chciałeś zawsze spotkać?
Jamiego Olivera. Albo Gordona Ramsaya.
No też znam ich, dobrzy koszykarze. To są moi ulubioni bejsboliści.
<laughs> Dawaj, zarzuć jakimś sucharem.
Wiesz, czemu taboret ma depresję?
Nie?
Bo nie ma oparcia.
<laughs>
A tak a propos kuchni właśnie, wiesz jak się nazywa Jan, który ma nóż?
Nie?
Janusz.
<laughs> I teraz na środek
Więc już mi nie zabierzesz. Tu masz swoje.
<laughs> rozsmarujemy nasz serek z majonezem.
Dobra.
Szynkę dałem, teraz daję serek żółty.
A, ładuj ile chcesz. Hmm?
Teraz ogórki.
To prawie jakbyśmy pizzę robili.
Dobra.
Tu się przelewa, pięknie.
Kawałki papryki i zawijamy w te sreberka.
Na bogato. Dobra. Smaku.
Dokończasz swojego, a ja wyjmuję nam patelnię grillową.
Mhm.
Teraz troszkę masła
Mhm.
Ty przełóż, bo ja się zaraz poparzę i tyle mnie było na tym świecie. Czekaj, trzymaj. 1, 2. Pamiętajcie, by się bawić w kuchni. Żeby to nie było po prostu coś takiego, że wchodzicie i na sztywniaka, o, tutaj naleśnik, tylko po prostu cieszcie się życiem.
<laughs> Jak Jasiu Dąbrowski. <laughs> Naleśniko tortille są już gotowe. Jeżeli zdarzy Wam się taka sytuacja, że zaczną się niestety rozwalać, będą za duże i nie są dość dociśnięte, to możemy sobie włożyć po prostu w te naleśniki wykałaczkę i wykładamy
Mhm. Zostaw. Jeden zostaw, to do domu zabiorę sobie. O Jezu, jakie to pyszne.
jak tortilla.
To jest dobre. Genialne.
W tej książce znajdziesz wiele pomysłów na takie ciekawe dania. Mam nadzieję, że się nimi zainspirujesz i coś ugotujesz. Potem wyślesz mi zdjęcie i ocenię. <laughs> Tylko wzrokiem.
Dobre. A masz tutaj też przepis na jajecznicę?
Tego nie ma, ale uwzględnię...
A no widzisz, no to możesz potem zaktualizować i dopisać. Pomysłodawca Jan Dąbrowski. Ja ci mogę podesłać, bo mam bardzo dobry przepis.
Super. Dzięki bardzo, że tutaj przyjechałeś. Coś pogotowaliśmy. Mam nadzieję, że się zainspirowałeś.
Pewnie.
A Was zapraszamy na kolejny odcinek mojego programu.
Dobra, przepraszam.